Witam Państwa serdecznie. Poniedziałek. Tak wygląda akwarium z gupikami. No, jest ich tu jak szarańczy, ale jak widać, akwarium jest zdrowe, woda czyściutka, rybki sobie pływają jak szarańcza. Tu sobie glonojadki na szybach siedzą. No. I tak wygląda akwarium. Tak właśnie. Tu mi słońce wali. O, widzicie? Słońce wali, chociaż żaluzje tu. A i tak wali. No. I tak wygląda akwarium. Razem z rybkami i roślinkami po małym liftingu niedawnym. No, teraz przejdziemy. No, żaluzja krzywo, bo na kwiatkach się zatrzymała. No. Tak wygląda 240. No, proszę. Tutaj dwie kosiarki. Jeszcze musi być jedna gdzieś. O, jest, wszystkie trzy widać. Widać wszystkie trzy. No, tam dwie popłynęły do tyłu i jedna jest tu. O, tu jest ta jedna. No. Także, o, tu jest kiryśnik jeden, a proszę, kiryśnik sobie pływa. Kiryśniki też są trzy. Tu gala się kręci, o. O, tu popłynęła. O, proszę, popłynęła sobie. No. Tu też, o. Tutaj, o, jest kalarki żony, no, dwa. Przed chwilą tu były wszystkie cztery, tu się zmienia jak w kalejdoskopie. O, tu sobie na lotosie siedzi kiryśnik, proszę. Ładnie sobie siedzi. No. Siuk. Lotos rośnie. Także jest wszystko w akwarium, jak widzą Państwo, W akwarium jest wszystko ok. O, tu jest jeden skalarek z prawej strony, a tam trzy u góry, a czy trzy u góry z prawej. O, teraz są na środku akwarium. Są trzy. O, o. Tam jest jeden, dwa, trzy, cztery. A piątego nie widzę. No. Ale są cztery. Piątego nie widać. Nie wiem, może odszedł, wyprowadził się, wyjechał. No i tak wygląda akwarium w całości. Po liftingu niedawnym. O, tam są dwie kosiarki. U góry, widzicie? Glonki sobie tam obgryzają. A tam to zawsze było najwięcej glonów tam u góry, bo blisko powierzchni i światło było mocniejsze, dużo mocniejsze, także tamte glony punktowe, takie pędzelkowate, czy jak one się tam nazywają. O, widzicie, teraz tam siedzą i skubią je kosiarki. No, dlatego je kupiłem. Niech sobie ją tam wyskubią, wyczyszczą, niech te anubiasy tam od góry. No. Także jestem zadowolony z gubików akwariumu i z tego tu, jak widać, trzeba będzie wody znowu dolać. A przedwczoraj dolewałem. No i tak to jest z tym dolewaniem wody. Dlatego nie muszę podmianek robić. Zresztą dla mnie podmianki to jest zbędna rzecz. Jedynie co, to wypłukuje się wodę. <coughs> Przepraszam, ale no. No tak, bo ludzie robią podmianki co tydzień, no ale później bakterie, uzdatniacze, wszystko leją do tej wody, no bo ta woda jest po podmiance jałowa. No i dlatego muszą lać. No i ja zresztą jestem stara szkoła, nigdy podmianek w życiu nie robiłem, tak i nie robię. Znaczy się, Zrobię tam podmiankę, ale to powiedzmy raz na pół roku ją robię. Albo jak, no nie wiem, raz na pół roku. Niekiedy raz co 4 miesiące, a niekiedy co 6 miesięcy. Jak mi się tam niekiedy coś nie podoba. Za żółta woda już jest, albo co. A póki woda jest klarowna, biała, jak to się mówi, to żadnych podmianek nie robię. I robić nie będę. No. A nawozy, to wiecie, jakie u mnie są. Pałeczki nawozowe i to wszystko. VSV. No. I to wszystko. Dobra, idziemy teraz jeszcze tam do ostatniego. Tu też woda jest czyściutka. Jak Państwo zobaczą, proszę, sobie siedzą. O, tu se pandy siedzą, o. A mi też jedna panda z tyłu. O, tu se gara pływa. Platki się kocą. Tam siedzą w tym rogatku. Maluśkie takie siedzą. No. I także tak wygląda akwarium w całości. Jak Państwo widzą, rybki zdrowe, roślinki zdrowe, woda czyściutka, klarowna. Także nie mam na co narzekać. Także dziękuję Państwu za obejrzenie filmu, za komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i życzę Wam dużo, dużo zdrowia. Hej, kochani!